Hej, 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 witam was wszystkich z tej strony Caldern. Wracamy do naszych przygód z grą Prince of Persia: The Sands of Time. Innymi słowy, Piaski Czasu. Ostatnio skończyliśmy naszą rozgrywkę na dotarciu do łazien, o ile dobrze pamiętam, oraz na dosyć długiej i wyczerpującej walce, którą udało nam się przetrwać. Dosyć długo nie dodawałem Prince of Persia, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Popa, o może tak będę mówił, zdecydowanie krócej i szybciej to brzmi. Ale dobra. Tak, tu jest szczelina, przez którą przejdzie Fara,
Patrz!
a my tą statuę, tak to nazwę, statuę, kawał bloku z garnkiem, z wazą może ładniej, tak, przesunę na ten przycisk, dzięki czemu my będziemy mogli dostać się na drugą stronę.
Zobaczę, dokąd ona prowadzi.
W tym miejscu trochę tracimy zdrowia, tak więc trzeba uważać. Na szczęście to jest ścieżka w jedną stronę. Raczej nie będziemy po raz kolejny korzystali z tej ścieżki. Au, zabolało. Szybciej. Okej. Dotarliśmy do sporej sali, gdzie Fara już zaczęła
Jestem na górze!
ostrzeliwać naszych wrogów. Najpierw się ich pozbędziemy, rzecz jasna, a potem trochę pokombinujemy. Tak, i nowa broń! Dodatkowo. Coś, co nam się zdecydowanie bardzo przyda. No, szybko, szybko. Fara tylko nas nie traf przypadkiem. Tak jak to miało miejsce w ostatnim odcinku.
Dobra, to jeszcze nie wszyscy na pewno. Gdzie oni się pochowali dokładnie. Hopsa i hopsa. Hop. Prawie dostaliśmy. Dobra, wiele ich nie zostało. Wow, super, dzięki Fara. A jednak dostałem strzałą.
Tam coś się świeci. Widziałam to z półki.
Zaraz zobaczymy, co tam się świeci. Najpierw odnowimy sobie punkty zdrowia, które dzięki tobie straciliśmy. Zapiszemy sobie grę. Oczywiście tak. 33% nadal gry.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Tak więc zbyt wiele naprzód nie ruszyliśmy. Ale dobra, pokombinujmy sobie teraz, co tu można zrobić. Na pewno jest przycisk, który otwiera nam gdzieś przejście.
Patrz, za tymi trzema drzwiami jest jakaś dźwignia.
O ile się nie mylę, tam otwiera nam przejście, ale musimy jeszcze otworzyć drugą kratkę. Oglądam sobie, pooglądam. Tu jest jakaś dźwignia, przycisk.
No to dwoje drzwi jest otwarte.
No co ty nie powiesz? Ten posąg chyba dało się docisnąć. Dokładnie.
Udało ci się. Szybko, zanim się zamknie.
No tak, zamykają się, rzecz jasna. Trzeba uważać, żeby nie wejść ponownie na promień zapisu gry. Dobra, teraz powinno się nam bez problemu udać. Oczywiście zabieramy jedną z chmur piasków i docieramy do dźwigni, którą należy przekręcić. No, dzięki temu, że tak powiem, odsłoniliśmy kanalizację i woda zostanie spuszczona.
Woda! Płynie w dół!
A co za tym idzie? Tak, już widzę. Muszę się dostać w jedno miejsce. Chyba przed siebie muszę skoczyć. Dokładnie tu i teraz odbić się. Teraz w ten sposób. Boczkiem się przesuniemy dalej. Już widać dźwignię, do której musimy się dostać. Hopsa, hopsa i tak.
Okratowanie ruszyło się trochę.
Ale tylko trochę się ruszyło. Musimy jeszcze z drugiej strony je podnieść. Mniej więcej czeka nas taka sama droga. Minimalnie może się różnić, ale niedużo. Co najwyżej ustawieniem prętów, po których właśnie skaczę. La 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 la. Odkręcamy się. No, bardzo ładnie. Jesteśmy już prawie przy drugiej dźwigni.
Patrz!
Dokładnie. A jak tu zapewne widzicie, jest ściana, przez którą prześwituje światło, przylatuje pewien promień światła. Rzecz jasna będziemy musieli przejść przez ten kawałek ściany, ale do tego będzie nam potrzebna nowa broń, nowa szabla, którą widzieliście na górze. Ona ma moc niszczenia właśnie tego typu ścian.
Voila! Chyba jednak będziemy musieli wrócić.
Zostań tam!
Nie martw się o mnie. Nic mi się tu nie stanie.
Tak, jesteś pewna? Mniejsza o to. To my musimy skakać jak małpa nad kolcami, wdrapywać się po ścianach. Ty masz prostą drogę. Wow. Jak każda kobieta nie za bardzo lubisz brudzić sobie ręce. Bez obrazy dla kobiet. No i dobra, dotarliśmy z powrotem. Jak widzicie, jest blok, który zrzuciliśmy przed chwilą. Musimy go zepchnąć jeszcze poziom niżej. A! Nie chce mi się bić, książę, tylko chcę zrzucić ten blok. Dobra. I możemy go przesunąć pod drabinę w tym miejscu. Ponieważ z drabiny nie udałoby nam się dotrzeć, ani wejść. Znaczy dziwne, co nie? Niby łatwo dałoby się tam wskoczyć, wysoko to nie jest. Po ścianie również byśmy nie wbiegli, tyle że po ścianie byśmy nie wbiegli, dlatego ponieważ tu jest woda. A jeśli książę ma mokre stopy, nie może biegać po ścianach. Tak więc po to nam był ten blok skalny potrzebny. Dobra, co teraz? Tędy, o ile się nie mylę. Tędy. I teraz hopsa tu. No, ruszaj, ruszaj. No tak, już się zawala. I pędzimy dalej. Ruszaj, ruszaj, nie zatrzymuj się. Tak, kamera nie jest zbyt przyjazna, tak więc trudno mi się rozeznać w sytuacji, ale teraz już powinno być z górki. O ile się nie mylę, teraz tu, tu. Tak, jesteśmy nad łaźniami. Dobra, mamy kolejną czasówkę zapewne.
Au. Dobra, troszkę zabolało, ale nie jest jeszcze tak tragicznie. Jak śmiesz mi przerywać, gnoju. No, jak widzimy, możemy korzystać również ze ścian do walki z naszymi przeciwnikami. Mamy kolejny zapis gry. Rzecz jasna z niego korzystamy. Tak, już w naszej wizji było pokazane, że zdobędziemy owy miecz i zniszczymy nim ścianę, o której wam mówiłem, ale my nadal tkwimy w 33%.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Nie martwcie się, jak w końcu procenciki ruszą, to ruszą dosyć szybko. Dobra, a my ruszamy dalej schodami przed siebie. O ile się nie mylę, jesteśmy już dosyć blisko miejsca, gdzie jest miecz.
Chyba widzę tę poświatę, o której mówiłaś.
Uważaj!
Najpierw trzeba tylko przesunąć mebel, szafę, czy jak to się nazywa, abyśmy byli w stanie dosięgnąć. O właśnie. O, dobra, udało się, doskoczyliśmy. Zabieramy kolejną chmurę piasku.
Te drzwi chyba zostaną wyważone, ale nie jestem pewien. Ale w tym momencie docieramy do miejsca, gdzie jest nowa broń. Dokładnie, dysponujemy aktualnie nową bronią. Mocniejszy damage, tak więc da się to zniszczyć? Dokładnie, da się to zniszczyć. Dzięki temu mamy skróconą drogę. Jak widzimy, mamy kolejną ścianę, a za nią zdobędziemy nieco punktów zdrowia, maksymalnych punktów zdrowia, rzecz jasna. Pędzimy, pędzimy. Z tego co pamiętam, chyba powinny nam się również wyleczyć hapeki. Tak, wyleczyły się oraz pasek zdrowia uległ zwiększeniu. Przebijamy się przez kolejne drzwi.
Ty to masz siłę, jak Rustam.
Przez drzwi. Przez <laughs> prowizorkę drzwi. Nie zwlekając, ruszamy do ściany, która nas najbardziej interesuje.
Nie ten sam miecz, co przedtem.
No proste, że nie ten sam miecz co przedtem. I są jakieś zejścia.
Mówią, że ten pałac zbudowano na ruinach dawniejszego, starożytnego pałacu.
O!
Myślałem, że to tylko przypowieść.
O, czyli czeka nas zwiedzanie jakichś starodawnych ruin jeszcze, mieszczących się pod aktualnym pałacem.
I co teraz?
No i dobra. Najpierw trzeba owy blok skalny przesunąć. Tam za nim jest chyba przejście dla Fary. No oczywiście. A my ten blok musimy dosunąć w to miejsce, dzięki czemu... O, dokładnie, będziemy w stanie udać się w dalszą drogę.
Dobra, teraz czeka nas dosyć niebezpieczne... Jakby to wam powiedzieć? Może nic lepiej nie będę mówił. Dosyć niebezpieczna przeprawa. Najmniejszy błąd będzie kosztował nas życie. Chociaż nie należy się martwić na dłuższą metę. W końcu dysponujemy sztyletem czasu, dzięki któremu możemy cofnąć czas o kilka sekund. Dzięki temu...
Nie, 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 to nie miało miejsca. Mogę zacząć jeszcze raz?
Co? <laughs> Co nie miało miejsca?
I co teraz?
Nie powiecie mi, że Fara zginęła jakimś przedziwnym, magicznym sposobem.
Ja wejdę.
No to chodź. Gdzie ty w ogóle jesteś? Wybaczcie, ale cofnę się na chwilę po nią. Nie wiadomo, czy ona się gdzieś nie zablokowała. Albo po prostu nie zniknęła. Może taki bug się trafił, nie wiadomo. Nie ma jej, zniknęła całkowicie. Dobra, pędzimy. Nic na to w tej chwili nie poradzę. Najwyżej będę musiał zacząć jeszcze raz od ostatniego zapisu. W nadziei, że taki bug już nie będzie występował. Kiedyś coś chyba podobnego miało miejsce. Wow! I o tym właśnie mówiłem. Kiedyś taki bug chyba miał miejsce już w tej grze. Przynajmniej u mnie, o ile dobrze pamiętam. Ale po załadowaniu problem, o ile się nie mylę, zniknął. O, tym razem...
Zostań tam! Wejdę do ciebie.
Dobra, widzę Farę, czyli nie jest źle.
Ostrożnie!
Większego buga... Znaczy, nie trafiliśmy na szczęście na większego buga. Opa! Dawaj, wściągaj się.
Już jesteśmy prawie na miejscu. Hop, minęliśmy.
Dziwne. Mam wrażenie, że już to kiedyś przeżyłam. Tu jesteś.
Co ty mogłaś przeżyć? W każdym bądź razie nieważne. Dobra, trzeba odpowiednio ustawić wajchę. Przed nami spotkanie po raz kolejny
Ostrożnie!
ze skarabeuszami. No, jak widzicie, padają po dwóch ciosach, a nie trzech, tak jak ostatnio. Widać zwiększenie siły naszej broni.
Patrz, szczelina!
Dobra, kolejne przejście dla Fary. Musimy poczekać, aż ona przejdzie na drugą stronę, o ile dobrze pamiętam, ponieważ ona nam uruchomi pewien mechanizm. Tak, jest już na drugiej stronie.
Tu jestem!
Dokładnie.
Dasz radę?
Nie schodź z tego przycisku!
Aj, dobra, to sterowanie trochę... O. Myślałem, że w ten sposób mi się uda. Niestety nie. Załatwię w takim razie to troszkę inaczej. Doskoczy? Nie doskoczy. No to jeszcze inny sposób. O, dokładnie, o to mi chodziło.
Udało ci się!
No i tak, dotarliśmy na miejsce. Wchodzimy wyżej. Prawdopodobnie przed nami będzie jeszcze jedna potyczka, jako że save'y nam się formują dopiero po pokonaniu pewnej ilości wrogów. Tak, i nie myliłem się.
Co?
O, spudłował, na szczęście. Tak, punkt zapisu już nam się formuje, jak widzicie. Im więcej pokonamy naszych oponentów,
Pomóż mi!
tym więcej uformuje nam się miejsca do zapisu. No, skorzystałem z boosta, aby się dosyć szybko pozbyć naszych przeciwników. A no tak, zapominam cały czas, że ich nie da rady przeskoczyć.
Pomóż mi!
A, zasraniec. Ajajajajaj. Nic mi nie da zrobić w ogóle. W sumie zapominam o jednym z najważniejszych elementów gry, czyli o blokowaniu. Ale dobra, przeżyłem potyczkę. Mam nadzieję, że jest tu gdzieś jakieś źródełko, a jeśli nie, to mówi się trudno. W każdym bądź razie jest zapis gry. Powinniśmy sobie poradzić. Ile procencików? Tak, aż do 43, o 10% nam skoczyło. Z 33 na 43%.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
I sądzę, że jak na ten odcinek wystarczy. Dosyć daleko dociągnąłem. Jesteśmy prawie w połowie gry. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na kolejne odcinki. Komentujcie, subskrybujcie i do usłyszenia. Na razie.